Cześć, z tej strony Kamil Bąk, jestem kierownikiem cyklu. Dzisiaj tutaj w Busku Zdrój, w Szańcu dokładnie na Kamienicy odbywa się pierwsza runda z cyklu Bajamoto Series Puchar Południowej Polski. Pogoda troszeczkę nam nie dopisuje, ale jesteśmy już po pierwszym biegu, właśnie, jest, właśnie trwa drugi bieg. W pierwszym biegu, o ile dobrze pamiętam, w klasie Junior osiemdziesiąt pięć, czyli tej najmłodszej klasie wygrał Filip Trzeciak. Na chwilę obecną mamy zapisanych około dwustu zawodników. W każdej chwili mogą się jeszcze dopisać, bo jeszcze będzie trzeci wyścig.
Siema wszystkim, z tej strony Łukasz Kolarz. Mamy za sobą już pierwszy bieg, w którym wystartowały cztery klasy. Hobby jeden, Hobby dwa, Junior osiemdziesiąt pięć i kobiety. W tej chwili jest w trakcie drugi bieg, w którym ścigają się trzy klasy. Senior jeden, Junior i Master, czyli po czterdziestce zawodnicy i Master pięćdziesiąt plus, czyli po pięćdziesiąt.
Junior, Master, najstarszy.
Mamy jeszcze przed sobą ostatni bieg, można powiedzieć w cudzysłowie najszybszych, czyli klasa Pro, Expert i klasa S dwa.
No, w sumie to pochodzimy z jednego, z jednego klubu, z jednego klubu się wywodzimy. Padł pomysł, żeby, żeby wspólnie właśnie z chłopakami z Buska, z Łukaszem i, i z Karolem zorganizować tu po raz drugi takie zmagania motocyklowe. No co, zostaje nam tak naprawdę, Łukasz, jeszcze jedna impreza tutaj do zorganizowania we wrześniu, tak?
Tak, we wrześniu mają się odbyć Mistrzostwa Polski Enduro, czyli ogólnopolska impreza na dużą skalę już dla naprawdę najszybszych zawodników w tej dyscyplinie. No i, no i co? Myślę, że pogoda będzie dużo lepsza niż dzisiaj.
No nie będzie nam tak płatać figli jak dzisiaj, bo bardzo przeplata, troszeczkę deszczu, troszeczkę śniegu się nawet pojawiło, błota, ale y, zawodnicy chyba to lubią, nie?
Rok temu tutaj na zawodach był upał, kurz i, i mega zmęczenie. Teraz na odwrót. Tydzień temu było ciepło, za tydzień będzie ciepło. Dzisiaj mamy śnieg z deszczem, także
W tamtym, w tamtym roku strzelało im w zębach piasek, a w tym roku są umazani w błocie.
tak.
<laughs>
No tutaj widzę, panowie, organizacja na wysokim poziomie. Proszę powiedzieć, kto tu jest tak naprawdę odpowiedzialny.
Organizacyjnie podzieliliśmy się troszkę obowiązkami, jest nas czterech, więc tutaj koledzy no, nie są stąd, więc takie kwestie, które mogły zostać zorganizowane, zaplanowane na odległość, no to były po ich stronie, trasa, przygotowanie trasy. Natomiast takie kwestie formalne, techniczne też z gminą, no bo gmina Busko jest współorganizatorem tych zawodów, także takie tematy, pozwolenia, agregat, straż, karetki, tego typu rzeczy, no to razem z Karolem robiliśmy tutaj wszystko na miejscu. No i przede wszystkim pozyskanie sponsorów. To było po naszej stronie. No co, no, no nic, tylko duma, tak? No bo taki budżet zebrać na nagrody, no nigdzie tego nie ma, każdy to po, potwierdzi, także no jesteśmy mega zadowoleni z tego i dziękujemy sponsorom i tylko to podtrzymywać w kolejnych zawodach.